Śpiewam sobie się, bańka to mój lud, roztańczoną bańkę i jest chłop u góry, co chłop zrobił debilek.
Zabierz go.
Buduję się! Dobrze, o! Bańka, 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 bańkę, łap. Bańkę, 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 łap. Śpiewam, że bańka to mój dom. Co to było? Jak on się budował?
Nawet nie podziękował.
Ale o! <laughs> Uważaj, już na diaksach wraca na most. Most, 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 most. Most, masz, mysz. O, masz do kolejnego klipa. I jeden na moście. Plecy, plecy! A nie, on wyszedł chyba. <laughs> Nie, masz do klipa, dawaj go. <laughs> Ale to są nubki, dawaj! Spadł.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time.
Firebola ma. A nie. Ty to zrobiłeś, zajebiście. Fireball, fireball w łeb. Właśnie.
No na pewno.
Gdzie ten chłop? Zabiłeś?
Kto? Nie, oni już wiedzą, że jestem. Dawaj, rozwal im łóżko.
Nie mam czym. Ale chłop dostał bańkę łap. Dasz kolejny?
Posuń się.
Daj. Czemu ty tego nie rozwalałeś? A, rozwaliłeś. No nawet nie wiem, co się dzieje. Pomóż.
Ty, oni mi łóżka nie rozwalili. Rozwalaj. Albo dobra, ja mam kilof.
Teraz po co mi auto mają? Powiedz mi. Po co mi auto aim? Nie ma.
Nie wiem. Gdzie on jest?
Uratowałem. Uratowałem.
No o to mi chodzi.
To czemu powiedziałeś, że ty rozwalisz?
Rozwalaj. A, masz, będziesz miał jednego.
Ja jednego? Co ty? Się zdążę schować.
Gdzie oni mają bazę? O. GG.